Serdecznie dziękujemy, że jesteście z nami. Mamy już ponad milion wyświetleń na tym kanale, więc naprawdę, naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni. I z tej okazji wymyśliliśmy sobie, że zrobimy odcinek specjalny, dlatego taka oto tutaj piękna górka za nami i dlatego koło mnie dwa samochody z napędem na cztery koła. S U V, który bardziej jest crossoverem i S U V, który jest takim stuprocentowym dużym S U V-em. Co łączy te samochody poza napędem na cztery koła? Cena. To jest Suzuki Vitara po faceliftingu z silnikiem jeden pięć z układem hybrydowym ze zautomatyzowaną skrzynią biegów, która kosztuje, uwaga, sto pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych z tym lakierem. A to jest Jaecoo siedem, które kosztuje sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset w takiej wersji z benzyniakiem i napędem na cztery koła, czyli o pięć tysięcy złotych więcej. I oprócz tego, że pokażemy, jak te samochody wyglądają, dzisiaj to przetestujemy sobie też, jak działają ich napędy na cztery koła, bo ten napęd jest bardzo wydajny, a tutaj mamy napęd niemiecki, który też powinien dawać radę. Zapraszam. Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka. Oczywiście nie traktujcie naszego porównania tak sto procent dosłownie, bo to jest Vitara z samego końca cennika. Wy jesteście w stanie kupić Vitarę za sto dwadzieścia dwa tysiące złotych, taką z napędem na cztery koła, czyli właściwie to jest ten, no jesteśmy blisko Dacia Duster z napędem na cztery koła, która pewnie ze sto piętnaście kosztuje. Jak wyglądają nasze ceny, oczywiście zapraszamy pod film. No ale trochę nie jest sposób tego nie pokazać w momencie, kiedy między tymi samochodami jest tylko pięć tysięcy złotych różnicy takie cennikowej bez rabatów. No to jest samochód, który ma cztery metry sto z kawałkiem, a tamten samochód ma cztery i pół metra. No także jest wyraźnie, wyraźnie większy, ale trzeba pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Vitara z tym swoim fajnym, y, sprawdzonym napędem na cztery koła jest od Jaecoo o trzysta kilogramów, tam chyba bez dwóch, lżejsza. Więc na takim piasku jak tutaj może się tak okazać, że nie będzie bardzo ustępowała tamtemu samochodowi. Więc to nie jest wybór auta rodzinnego, tylko to jest bardziej o tym, że jeżeli macie gdzieś dom na działce, chcecie sobie gdzieś troszeczkę pojeździć w jakimś lekkim terenie, no i macie te sto pięćdziesiąt tysięcy złotych przeszło na samochód, w finansowaniu oczywiście to wygląda dużo, dużo lepiej, no to jest to jakiś realny wybór. Czy taka Vitarka ze sprawdzonym napędem, ze sprawdzonym, tak, ze sprawdzoną tak naprawdę techniką, czy nowość, która ma długą gwarancję, ale trochę nie wiemy co i jak. Pamiętacie, jak porównywaliśmy Omodę z Dacią? Tam było w sumie podobnie jak tutaj, bo mieliśmy takiego czystego benzyniaka z turbo, oczywiście on ma wtrysk bezpośredni, do układu hybrydowego i dokładnie tak samo jest. jeden pięć, twarda hybryda w Suzuki, łączna moc układu sto szesnaście, trzynaście i pół sekundy do setki z tą skrzynią, ale spalanie według producenta pięć przecinek sześć. No i Jaecoo jeden sześć turbo G D I, sto czterdzieści siedem koni, więcej momentu, No ale też na obie osie on przypada, więc osiągi nie są aż tak rewelacyjne jak na przykład w Omodzie z tym samym silnikiem. Jaecoo przyspiesza do stu kilometrów w czasie jedenaście przecinek cztery sekundy, a spalanie osiem przecinek zero według producenta. Od razu powiem, jak to wygląda realnie. Tu realnie dwanaście trzynaście litrów. W przypadku tego samochodu da się robić takie sześć i pół, siedem. No, czyli jest różnica. No, troszeczkę gorsze osiągi, troszeczkę gorsze spalanie, albo inaczej, lepsze osiągi i lepsze spalanie. Zaczynamy od bagażnika Jaecoo, to jest według producenta czterysta osiemdziesiąt litrów. Sam bagażnik jest, jak widzicie, duży, ale prawdopodobnie to jest liczone, no, na pewno jest liczone do tej wysokości, a ta wysokość, jak widzicie, nie jest tutaj nadmiernie duża. No i co można powiedzieć? No tak trochę typowo jak dla chińskiego samochodu, który jest duży z zewnątrz, a bagażnik ma taki, powiedziałbym, raczej przeciętny. Za to pod tą podwójną podłogą mamy ciekawostkę, bo dojazdowe koło zapasowe jest na takim wystającym elemencie. No ale zawsze to dojazdowe koło można wywalić i zainstalować tutaj gaz. Póki co importer tego nie oferuje, ale być może, być może będzie taka oferta jak na przykład w Bajku. No miejsce jak najbardziej jest na butle. No pytanie tylko, jak z tym wtryskiem bezpośrednim, czy ten silnik będzie dobrze gaz znosił. Hybryda w wersji Strong Hybrid, bo tak sobie Suzuki to nazwało, ma trzystusześćdziesięciodwulitrowy bagażnik. Gdybyśmy mieli wersję taką z miękką hybrydą, to tych litrów bagażnika byłoby aż osiemdziesiąt sześć więcej, więc tak naprawdę to nie jest mały bagażnik jak na wielkość pojazdu. Tak się tutaj mieści nasza walizeczka. Mam wrażenie, że on jest troszeczkę wyższy, że tutaj mamy więcej. No, mniej mamy oczywiście na szerokość i na długość. Jak wygląda podwójna podłoga? No niestety, tam są akumulatory prawdopodobnie, plus napęd na cztery koła. No i miejsca tutaj nie mamy za dużo, nie ma koła zapasowego, jest zestaw naprawczy. Suzuki Vitara produkowane na Węgrzech jest takim samochodem, no można powiedzieć już troszeczkę sprzed lat. Ono jest z nami od dwa tysiące piętnastego roku, już to jest wersja po liftingu. Oczywiście pewne rzeczy zostały tutaj zmienione, jak chociażby to, że już nie mamy tutaj zegarka, że ten system multimedialny wreszcie wygląda na taki dosyć nowoczesny. Ale dalej, to jest samochód, w którym się nie pogubicie, bo obsługa tego samochodu jest dokładnie taka, jaka zawsze była w samochodach. Czyli mamy przyciski, mamy klasyczne zegary, no, systemy, na przykład ten utrzymania pasa ruchu da się wyłączyć tutaj też przyciskiem, tutaj możemy sobie regulować głośność, no bo tutaj już gałeczki niestety nie ma, chociaż chyba przed liftem też nie było. A z drugiej strony, no to jakoś tam sobie działa, no nie można powiedzieć, że to nie jest responsywne. Ale tak, zobaczcie, klimatyzacja jednostrefowa co prawda, ale taka zupełnie, totalnie manualna, najprostsza, jaką sobie można wybrać, z prostymi trybami. Ogrzewanie foteli słabsze, mocniejsze w takim to oto miejscu. Klasyczny lewarek zmiany biegów. No jedyne co, no to mamy tutaj manual, czyli możemy sobie zmieniać te biegi plusem i minusem. O tej skrzyni sobie jeszcze trochę opowiemy, jak będziemy jechać, bo ona zasługuje na nieco większą uwagę.
Klasyczny, ręczny, tutaj mamy wybór trybów jazdy. No, tutaj jeżeli naciśniemy, to mamy auto. Tu możemy sobie odpalić sport. Przy okazji tutaj się przede mną zmienia. Możemy sobie odpalić snow i tylko w tym snow można zrobić lock. Ten lock polega na tym, że napęd jest blokowany mniej więcej tak samo przód i tył. No i prawdopodobnie z tego będziemy tutaj sobie korzystać, jadąc pod górkę, a to za chwileczkę. Cóż tu mamy jeszcze? Taki cup holder, jeden, drugi. W sumie w fajnym miejscu. Nie można powiedzieć, że to jest jakieś nieporęczne. Mały schoweczek tutaj koło między fotelami. Gniazdo U S B starego typu, gniazdo dwanaście V. Takie to jest zupełnie, zupełnie zwyczajne. Mały schowek przed pasażerem. Sam system jest bardzo fajny. Łączy się w łatwy sposób z CarPlayem, z Android Auto. W tej chwili to jest, można sobie to przeskoczyć w ten sposób. Szybko, fajnie działa, responsywnie, także to jest naprawdę, naprawdę fajne rozwiązanie. No, jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, no to te siedzenia, które są troszeczkę dla mnie za małe, te boczki mi się wbijają w udo, przydałoby się, żeby one miały trochę dłuższe siedziska. Tak czuć, że to są takie siedzenia też sprzed lat. No ale jestem ciekaw, jak to wygląda w samochodzie chińskim, no bo samochody chińskie dzielą się na te, które mają fajne fotele i które nie mają fajnych foteli. I mam wrażenie, że te, które do tej pory testowaliśmy, zobaczcie sobie, jakie mamy na kanale, no to większość jednak miała niewygodne fotele, tylko mniejszość ma wygodne fotele. Cóż jeszcze? No materiały są takie, no w sumie nie ma, nie ma strachu wjechać tym w teren. Chyba to jest trochę taki samochód właśnie, którym sobie można na działeczkę pojechać. A przy okazji no, mamy taką wersję topową, więc na przykład mamy takie okno dachowe tutaj. Specjalnie zresztą taką wzięliśmy, dlatego że Jaecoo ma tylko jedną wersję i to jest taka wersja wyposażona po samą górę. Oczywiście Jaecoo z napędem na cztery koła ma jedną wersję, bo w momencie, kiedy wzięlibyśmy sobie wersję z napędem na przód, to mamy tam trochę mniej gadżetów. No ale cenowo najbardziej tamta jest zbliżona. No i cóż jeszcze? No, nie mogę powiedzieć, że mi się to nie podoba. Zdecydowanie jest to takie dosyć konserwatywne dla tych, którzy takie konserwatywne rozwiązania lubią. Zwłaszcza, że teraz zobaczycie, jak to wygląda w tamtym samochodzie. No jest to zdecydowanie zupełnie inna obsługa. Wnętrze Jaecoo jest zupełnie, zupełnie inne i to nawet nie chodzi o wielkość, o to, że troszeczkę przypomina takie no, już duże suwy, może nawet brytyjskie, tak bym powiedział. Ale zobaczcie, no przede wszystkim samo sterowanie jest pomyślane w zupełnie inny sposób. No okej, mamy tutaj takie elementy z Mercedesa, które już pokazywaliśmy w różnych innych chińskich samochodach, jak na przykład to do lusterek i do szyb. Tak samo jeżeli chodzi o światła, tak samo jeżeli chodzi o wycieraczki. To są elementy przejęte z jakichś starszych modeli Mercedesa, ale cała reszta bardzo mało przycisków. Z rzeczy, które nam pozostawiono do obsługi, to jest na przykład ten, ta możliwość wybierania trybów jazdy tutaj. Przy okazji pani tutaj coś do mnie mówi, ale mamy tutaj dużo trybów związanych z napędem na cztery koła. Będę próbował mówić wtedy, kiedy ona nie mówi, jak na przykład śnieg, błoto, Piasek, off-road. Dużo ich jest. Co jeszcze mamy? Możemy sobie ten ekran wyłączyć. Możemy sobie włączyć ogrzewanie przedniej szyby na maksa. No to nie jest ogrzewanie szyby, tylko nawiew na maksa. Ogrzewanie foteli awaryjne i jeszcze możemy sobie wywołać klimatyzację. W Baiku, którego niedawno testowaliśmy, był osobny ekran, gdzie to właściwie cały czas było na wierzchu. I myślę, że to jest lepsze rozwiązanie, że już koniecznie musi to wyglądać w ten sposób, że ja tutaj muszę wirtualnie sobie to ustawiać. To wolałbym, żeby to miało osobny ekran, no ale to już tak to jest z tą nowoczesnością. Zobaczmy w ogóle, jak to działa. Jest tu całe mnóstwo różnych ustawień i myślę, że jeżeli nie lubicie takich rozwiązań, to naprawdę zajmie wam to mnóstwo, mnóstwo czasu, żeby sobie tu poustawiać różne rzeczy. Tak, można sobie tutaj systemy wyłączać, można sobie zmieniać kolor podświetlenia, bardzo ważna rzecz, ale tak dosyć fajnie to działa, nie można powiedzieć, że to jest jakieś nieresponsywne. O, tutaj mamy jakieś tego typu apeczki, no, bardzo fajne. Oczywiście pod warunkiem, że się lubi takie rozwiązanie. Patrz, Suzuki, których nie ma. No i teraz tak, mamy taki ekran tutaj przed kierowcą, czyli obrotomierz, prędkościomierz, jakieś informacje na temat tego, ile przejechaliśmy, spali, spaliliśmy i tak dalej. No i uważam, że on jest troszeczkę za mały. Jak na mój wzrok, który jest coraz gorszy, no to wolałbym, żeby to było trochę, trochę większe, wymaga to jakiegoś przyzwyczajenia. Cóż jeszcze? Gałka zmiany biegów, tak wygląda. W sumie fajnie, w łatwy sposób się obsługuje. No poza tym elementem, że jak chcemy przejść w tryb manualny, tu na górce będziemy w niego wchodzić, to trzeba tu przycisnąć i przytrzymać ten przycisk i mogę robić plus i minus. Dobrze. Bardzo fajna rzecz, ładowarki indukcyjne, ale właściwie tu jest tylko jedna. To też ciekawostka, że tu nie ma w tym miejscu, a mogły być dwie jak w Skodzie. Fajne miejsce na kluczyk, fajne dwa cup holdery. Ogromny podłokietnik z ogromnym schowkiem wentylowanym z tego co widzę, ale on tutaj ma dziurę, więc o co tu chodzi z tą wentylacją? Ciekawe to jest dosyć. No ale tak, widać, że to jest dużo większy samochód. Tak. Schowek takiej średniej wielkości, ale fajne rozwiązanie. Tutaj jest na przykład taki oto haczyk. Pod tą wiszącą konsolą mamy półeczkę. Przy okazji z mojej strony są tu dwa, dwa gniazda U S B nowego i starego typu. Także no, jeżeli chodzi o rozwiązania tutaj, o wielkość, to wszystko to jest bardzo, bardzo fajnie. Wymaga przyzwyczajenia ta obsługa. Wiem, że tego typu obsługi jest, są w coraz większej liczbie samochodów, ale w dalszym ciągu nie uważam, że to jest odpowiednie dla każdego, że każdemu to się spodoba. No, jest to troszeczkę taki wybór między samochodem obsługiwanym w starszy sposób i taki nowocześniejszy. Nie uważam, że ten nowocześniejszy sposób jest lepszy, ale oczywiście przy takim nagromadzeniu systemów, funkcji i tak dalej, no to wiadomo, że część musi być przez ten ekran. No ale czemu na przykład takie jak klimatyzacja są również przez ekran, to to jest To jest moim zdaniem minus. Mamy tutaj oczywiście przyciski na kierownicy. Niektóre z nich można, właściwie jeden można sobie programować, ale też mamy tutaj ogrzewanie kierownicy. Tu sobie możemy zmieniać stacje radiowe. No też nie jest to takie, jakbym chciał. Wolałbym mieć tu normalne pokrętła, normalne przyciski. Ale prawdopodobnie już przed czymś takim nie uciekniemy. Zaczynamy od tyłu Jaecoo. Z fajnych rzeczy mamy tutaj na przykład regulację oparcia kanapy. Ona może być w kilku położeniach. Dajmy sobie na największą. Nie ma przesuwanej kanapy, ale myślę, że to jest niepotrzebne. Zobaczcie, jak dużo jest tutaj miejsca. Siadam sobie właściwie bez żadnego problemu, mimo tego, że mam ten szklany seryjny dach tutaj również nad głową, nie brakuje mi miejsca. Z fajnych rozwiązań podłokietnik z dwoma cup holderami, mięciutki, bardzo przyjemny. Dwa gniazda U S B nowego, starego typu, ogrzewanie kanapy oddzielne dla tamtego miejsca i dlatego nawiew. No i fajna rzecz, możemy sobie regulować zachowanie tego fotela pasażera z tej oto perspektywy, tak jak to kiedyś w samochodach japońskich, a potem w różnych innych. No ale tak, no zdecydowanie jest to samochód jak najbardziej rodzinny. Myślę, że tak dużo samochodów za takie pieniądze, no to jest okazja. Zresztą tak naprawdę większość tych chińskich samochodów, które są mniej więcej o trzydzieści procent tańsze od tych różnych innych odpowiedników znanych nam wcześniej różnych producentów, no właśnie między innymi mm, oprócz dobrego wyposażenia charakteryzuje się tym, że ma dużo miejsca z tyłu i dokładnie tak samo jest w Jaecoo numer siedem. Zobaczcie, ma napędu na cztery koła. Ten tunel środkowy, no to jest taki tutaj na wysokość mojego palca, więc naprawdę, naprawdę też to jest nie, nieźle pomyślane wszystko. Suzuki dużo mniejszy rozstaw osi, ale zobaczcie, no to też nie jest samochód, w którym nie mogę usiąść, chociaż no przy tym szklanym dachu brakuje mi miejsca nad głową. Tu jestem tak na styk, nie mam podłokietnika, nie mam tych wszystkich gadżetów. Ale tak jak mówiliśmy, no to nie jest porównanie rodzinnych samochodów, czyli nie szukamy tego bardziej rodzinnego, tylko bardziej za te same pieniądze poszukujemy samochodu, który poradzi sobie w lekkim terenie, a to z całą pewnością, co za chwilę Wam pokażemy, dotyczy Suzuki Vitary. Naszą jazdę zaczynamy od Suzuki, ale nie pojedziemy na tą górkę, która widzicie jak wygląda. Tutaj nie będzie wcale przelewek, ale no myślę, że Suzuki, które jest o trzysta kilogramów lżejsze, no ma tutaj pewną przewagę. Przy okazji sto siedemdziesiąt pięć milimetrów prześwitu, a tam dwieście, także trochę lepiej, ale masa myślę, że może zrobić swoje, chociaż jak ogląda się testy Jaecoo, to ono sobie radzi w terenie, ale Suzuki też.
No i tak, Vitara, auto, które jest z nami od dwa tysiące piętnastego roku, w tej wersji po liftingu oczywiście jest udoskonalone, między innymi to, ale no to jest samochód, w którym ten wiek już niestety czuć. Ja go czuję zwłaszcza jeżeli chodzi o zawieszenie. Ono jest miękkie, ale tak jak się jedzie po dziurach, to niestety pozostawia spory niedosyt. Prawdopodobnie za krótki skok amortyzatorów powoduje to, że ten samochód buja. Tam, gdzie normalnym samochodem jeżdżę sobie piętnaście na godzinę po jakichś takich ostrych dziurach, tym samochodem muszę jechać dziesięć, siedem, żeby w ogóle mi tutaj pasażerowie nie szaleli w środku. Poza tym bardzo przyjemny samochód. Hybrydka, więc spalanie też jest troszeczkę mniejsze niż gdybyśmy mieli tutaj czystą benzynę, ale nie spodziewajcie się wyników takich, jak można robić Toyotami w mieście. No tutaj piątki się nie pojawiają z przodu. Tutaj jest sześć, sześć i pół, siedem. Takie wyniki w mieście się robi tym samochodem. Mówię oczywiście o takim mieście jak Warszawa, o staniu w korkach, o czerwonych światłach i tak dalej, i tak dalej. Jak jesteśmy przy czerwonym świetle, to jeszcze jedną rzecz wam pokażę, bo tutaj jest skrzynia zautomatyzowana, czyli tak naprawdę manual, w którym dołożono tą całą otoczkę e, sterowania tą skrzynią automatycznie. I teraz tak, ruszam. I nic się nie dzieje, nic się nie dzieje i dopiero jest ten moment obrotowy. Więc jeśli Vitara, to myślę, że z manualną skrzynią biegów zdecydowanie nie z tą, czyli de facto będzie to samochód troszeczkę tańszy, co też nie jest głupie. Hybryda do rozważenia. Hybryda jest tutaj, no trochę zabiera bagażnika, trochę obcina ze spalania, ale to nie są takie rezultaty jak w przypadku Toyota, więc to jest do przemyślenia. Ale sam samochód, no mimo takiego dużego stażu rynkowego, no to jest dalej takim samochodem jak był. Takich samochodów na rynku jest tak naprawdę coraz mniej. Takiego prostego sterowania autem. Takiego, no, no ten samochód jest dokładnie taki jak był te dziesięć lat temu. Się właściwie dużo nie zmieniło. Czyli jeżeli lubicie takie samochody, a troszeczkę to jest taki segment takich samochodów na działkę, no to być może to w dalszym ciągu nie jest zła oferta. No szkoda tylko, że Vitara z napędem na cztery koła nie kosztuje już siedemdziesiąt tysięcy złotych, tak jak kiedyś, tylko w przypadku tej wypasionej wersji przekraczamy sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. A jak przekraczamy sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, to pojawia się konkurencja z Chin, która mówi: damy wam więcej, a tylko troszeczkę więcej musicie za to zapłacić. I teraz do tej konkurencji was zapraszam, a potem na góreczkę i zobaczymy, jak te samochody sobie radzą na piasku. Czas na Jaecoo. Och! Tutaj wyraźnie troszeczkę sobie usiedliśmy w tym piasku. No, ale spora masa robi swoje, jak widzieliście. Niemiecki napęd sobie poradził. Niemiecka też jest skrzynia biegów, dwusprzęgłowa, Getrag. A jeżeli chodzi o zawieszenie, to nie wiemy, kto opracowywał, ale mówię o tym, bo zawieszenie w tym samochodzie, podobnie jak skrzynia biegów, jest fajniejsza niż w Suzuki.
Oczywiście to jest samochód nastawiony na komfort, on się bardzo wychyla, on się bardzo przechyla, ale to jest fajne, bo te europejskie suwy, te japońskie suwy są coraz sztywniejsze, mam takie wrażenie, poza oczywiście francuskimi, więc fajnie, że jest takie auto też nastawione, właściwie kolejne auto, bo to jest kolejne auto, w którym odczuwamy fajną pracę zawieszenia. No, ukrywa Jaecoo swoją masę, tak muszę powiedzieć, podczas jazdy. Oczywiście nie mamy tutaj żadnej hybrydy. No jest to klasyczny benzynowy silnik z wtryskiem bezpośrednim, z turbosprężarką, czterocylindrowy oczywiście, no, który już na papierze, już w danych producenta ma spalanie osiem zero, a to zawsze trzeba parę dziesiąt procent do czegoś takiego dodać. I to jest, myślę, największy minus tego samochodu. Zresztą to jest kolejny samochód, który ma taki minus chiński, który testujemy, ale poza tym zobaczcie, jak to się pięknie odpycha. Jak pięknie ta skrzynia biegów sobie współpracuje z tym napędem, z tym napędem na cztery koła przy okazji. No, jestem w szoku, że można przyjść i powiedzieć, zrobiliśmy samochód, to sobie teraz go posprawdzajcie. My zaczynamy jeździć tymi chińskimi samochodami i one okazują się bardzo, bardzo udane. Do tego wciąż, mówię wciąż, bo kiedyś tak nie będzie, kiedyś te samochody nie będą miały tak atrakcyjnych cen, ale póki co te samochody można kupić relatywnie tanio, bo tu mówimy o stu pięćdziesięciu siedmiu tysiącach dziewięciuset złotych za taką wersję z napędem na cztery koła, z tymi wszystkimi kamerami, które właśnie teraz mi się odpaliły, jak skręcam sobie tutaj w prawo. No, można powiedzieć okazja. Od dłuższego czasu nie patrzyłem na drogę, tak, no to jest upierdliwe, to się da tutaj wyłączyć, ale proszę nie, nie każcie mi tego robić teraz, jak prowadzę. Mm, tak, no to jest coś, co by mi przeszkadzało w tym samochodzie, obsługa tego wszystkiego tutaj. Poza tym bardzo fajne, duże, dojrzałe auto z fajnym zawieszeniem. No ale tak, troszeczkę odpowiadamy sobie tutaj na pytanie, jak ten samochód sprawdzi się w terenie. No bardzo udany samochód, ale troszkę w tym odcinku chcemy sobie też odpowiedzieć na pytanie, czy on się nadaje do tego, żeby utwardzone drogi nim opuścić i jak on się w tym terenie sprawdzi. I teraz w teren Was zapraszam i tu zobaczymy sobie, czy ten napęd, czy to wszystko, co obiecują nam Chińczycy z koncernu Omoda Jaecoo, się sprawdzi na naszej testowej górce. O pomoc poprosiliśmy naszego kolegę, ja będę mówił, co robimy. Mamy tryb snow, mamy lock, mamy E S P off i mamy manual ustawiony na skrzyni biegów. No i tyle żeśmy wjechali.
My już tu kiedyś wjeżdżaliśmy takim podobnym Suzuki, tylko ono było manualne, ale wszystko było zmrożone. No zobaczcie, no brakuje nam prześwitu tutaj. Tu jest zbyt kopny piasek, za, za duże kolejny, żeby tutaj próbować. Myślę, że próbujemy sobie, spróbujemy sobie z drugiej strony, ale zanim to zrobimy, to w tym samym miejscu zobaczymy, czy Jaecoo siedem sobie poradzi, bo być może te dwadzieścia pięć milimetrów więcej prześwitu da radę tutaj, no bo Suzuki wyraźnie nam tutaj się zatrzymało też przez to, że piasek od spodu je blokował. No i teraz to samo cięższym samochodem chińskim, w tym wypadku tryb, ustawiony tryb piasek. No i adekwatna sytuacja, dużo dalej nie dojechał. No i teraz pytanie, czy uda się zjechać na dół. Udało się zjechać na dół. Ciekawe, czy gdyby była inna opona, to by sobie ten samochód poradził, ale zobaczcie, to jest ta sama sytuacja, co tam. My te kolejny po prostu mamy za wysokie. Tutaj ten samochód już wyraźnie przytarł sobie swoim spodem. On jest fajny pod spodem, bo tam nie ma za dużo wystających elementów, z tego co widziałem. No ale jednak prześwit dwieście milimetrów okazał się za mały, żeby tą naszą tutaj testową góreczkę pokonać. No i druga strona. Tym razem zaczynamy od Jaecoo. Zapraszam Cię. Pytanie, czy tu się uda, zobaczymy. Prawdopodobnie dojedzie trochę dalej. Moim zdaniem na górkę nie wjedzie. Zobaczmy. Ładnie ten napęd bardzo przenosi. O nie, tutaj sobie bardzo ładnie poradził i dopiero w tym miejscu stanął, czyli troszeczkę dalej dojechał niż za pierwszym razem. Zapraszamy Witarkę. Miejsce, do którego dojechało Jaecoo, kończy się dokładnie w tym miejscu. Zobaczymy, czy Vitara sobie poradzi. No, na razie idzie bardzo ładnie, fajnie ten napęd się przenosi. Proszę bardzo, proszę bardzo. O całą długość samochodu dalej, ale myślę, że istotne jest to, że gdyby ten samochód miał normalną skrzynię biegów, a nie taką zrobotyzowaną, to prawdopodobnie podobnie poradziłby sobie dużo lepiej. No bo prawda jest taka, że trochę też się boimy o tę skrzynię, bo nie ukrywamy, że już było tutaj czuć sprzęgłem. Ale dalej, no. Vitara, masa, trzysta kilogramów mniej. Podsumowując, jeden i drugi samochód się nada w teren, nie patrzcie na to, że one nie wjechały tutaj, bo ten, bo ten warun tutaj jest naprawdę, naprawdę ciężki. Ten piasek, no, jest dosyć ciężki, mimo tego, że jest sypki, on jest wilgotny, e, więc jest na takim pograniczu. No, myślę, że trzeba mieć porządnie zmotaną terenówkę, żeby tutaj wjechać z blokadami i tak dalej, na porządnym terenowym ogumieniu, więc jak na takie zwykłe samochody, na dojazd na działkę, to i tak bardzo daleko dojechały.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.